W finale C zajął ostatnie miejsce. Dwa razy po sześć, dwanaście punktów. A to już żużlowcy, którzy pojadą w finale B.
Mamy Billy'ego Hamilla w kasku niebieskim.
W kasku białym pojedzie Mark Loram
To właśnie on z numerem siedem. W kasku żółtym Brian Andersen.
i w czerwonym Peter Karlsson z toru pierwszego.
A więc jeszcze raz cała stawka. Peter Karlsson, kask czerwony, Billy Hamill niebieski, Mark Loram biały i Brian Andersen kask żółty. No, Billy Hamill doskonale zdaje sobie sprawę, że praktycznie musi ten roz-, finał rozstrzygnąć na swoją korzyść, bo każdy stracony tutaj punkt w Linkoping, jeśli myśli o obronie tytułu mistrza świata, może się potem okazać trudny, niezwykle trudny do odrobienia.
Będziemy mieli tutaj, proszę Państwa, już przedsmak wielkich emocji, które w wielkim finale, w finale A będziemy mieli zagwarantowane dzięki Tomaszowi Gollobowi. Myślę, Robert, że postawa Tomasza nie jest dzisiaj niespodzianką. Polscy kibice po cichu raczej liczyli na dobrą dyspozycję znów Sławomira Drabika, natomiast Tomasz Gollob był takim właściwie nawet nie cichym faworytem.
Nasz zawodnik na stałe zadomowił się w samym czubie światowej czołówki i teraz praktycznie w każdym Grand Prix to jego upatruje się w roli faworyta. Karlsson, Hamill, Loram i Andersen. Czy Billy Hamill dość nerwowo wystartował. Loram go chyba zamknie w pierwszym wirażu w kasku białym Mark Loram. Tam jeszcze piękna szarża Briana Andersena. Loram przed Andersenem. Hamill na trzeciej pozycji, na czwartej Peter Karlsson. A więc dość nieoczekiwanie źle dla mistrza świata układa się finał B. Loram znakomicie, szeroko, szybko jedzie Mark Loram. Na drugiej pozycji Brian Andersen, a dopiero trzeci Billy Hamill i zaczyna atakować Hamilla jeszcze Peter Karlsson, dopingowany przez kibiców szwedzkich. No nie wiem, czy nie będzie musiał mocno napocić się Billy Hamill, aby obronić chociaż tą trzecią pozycję. A więc dość niespodziewanie słabo mistrz świata.
Nieudane zawody dla Billy'ego Hamilla. Na prowadzeniu Lia, przepraszam, oczywiście Mark Loram, doskonała dyspozycja w finale B.
Mark Loram.
Teraz rzuciło jego motocyklem i proszę, żeby nie stracił tego pierwszego miejsca, a jednak
Brian Andersen.
niesamowita sytuacja. Jeden jedyny błąd na ostatnim wirażu. Błąd, który kosztował Marka Lorama jeden punkt Grand Prix i udana akcja Briana Andersena. Do końca czekał Duńczyk i dosłownie o koło na mecie wyprzedził Marka Lorama. Motocyklem Lorama rzuciło nieco na wyjściu z tego łuku, to na pewno zobaczymy w powtórkach. Będzie sporo czasu, aby realizator mógł zaprezentować wszystkie efektowne ujęcia z tego wyścigu. A to jego zwycięzca Brian Andersen. Jeszcze raz start do tego biegu. Świetnie Mark Loram wystrzelił spod taśmy. Tu zablokował ładnie Billy'ego Hamilla. I teraz zwróćmy uwagę na akcję zawodnika w kasku żółtym. Brian Andersen znakomicie próbował wejść pomiędzy Hamilla i Lorama. No i udało mu się wyprzedzić Amerykanina. Ten atak Andersena Loram odparł, no ale potem na ostatnim dosłownie wirażu, no bardzo bolesna musi być taka przegrana. Być może już rozluźnił się trochę za bardzo Anglik. Chwila dekoncentracji kosztowała go utratę pierwszego miejsca.
I zajmując drugie miejsce w finale B zrównał się punktami w przejściowej klasyfikacji Grand Prix ze Sławomirem Drabikiem. Mark Loram ma tych punktów yy, dwadzieścia. Billy Hamill po tym nieudanym występie w dzisiejszym Grand Prix Szwecji tylko dwanaście punktów zdobył, ma ich trzydzieści dwa. Brian Andersen, zwyciężając finał B, zdobył w sumie już dwadzieścia trzy punkty w tegorocznej edycji Grand Prix, natomiast Peter Karlsson ma ich piętnaście. W Pradze wygrał tylko finał D.
Mark Loram w tym momencie jeszcze był przekonany, że to właśnie on minie linię mety.